Rozdział siedemnasty. Nasze podwójne zadanie. Jest rzeczą konieczną, byśmy mieli jasne i skrystalizowane poglądy odnośnie naszych obowiązków. Nie tylko musimy wykonywać dzieło Boże, ale musimy je wykonywać w sposób Boży. Największe niebezpieczeństwo polega na tym, że my do tego stopnia mnożymy nasze organizacje i rozszerzamy naszą misję, że nareszcie to najważniejsze zadanie, do którego zostaliśmy powołani, albo tracimy z oczu, albo też zostaje ono z naszego życia zupełnie wyrugowane. Jeśli chodzi o samą pracę, to nie mamy żadnych trudności. Nasze instrukcje w tym względzie są całkiem jasne. Słowa te znajdujemy w Dziejach Apostolskich w rozdziale szóstym, wersecie czwartym. Cytat. A my modlitwy i usługi słowa pilnować będziemy. Naszym pierwszym zadaniem jest modlitwa, bez której wszelka praca byłaby zupełnie bezsensowna. Drugą zaś rzeczą, do której jesteśmy powołani, jest usługa słowa. W Dziejach Apostolskich w rozdziale pierwszym, wersecie ósmym określani jesteśmy jako świadkowie. A u Marka w rozdziale szesnastym, wersecie piętnastym znajdujemy najwyraźniej sformułowane polecenie. Cytat. Idąc na wszystek świat, każcie Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Również w drugim liście Pawła do Tymoteusza, w rozdziale czwartym, wersecie drugim czytamy. Cytat. Każ Słowo Boże. Jeśli tym dwu zadaniom, to jest modlitwie i kazaniu słowa, będziemy się wiernie poświęcali, nasze ręce będą zawsze pełne pracy. Z naszych obowiązków względem modlitwy będziemy się wywiązywali zarówno w komórce, jak i w zebraniu publicznym. Usługa słowa natomiast może się odbywać w stosunku do wszystkiego stworzenia w rozmaity sposób. Może ono być zwiastowane z kazalnicy, poprzez pracę z poszczególnymi osobami, poprzez rozpowszechnianie traktatów ewangelizacyjnych i tak dalej. Być wiernym naszemu podwójnemu zadaniu będzie oznaczało wyeliminowanie całej maszynerii, organizacji i działalności, która nie daje w rezultacie wykonania pracy przez Boga wyraźnie określonej. W wypadku bowiem, gdy te wszystkie rzeczy zostaną do naszego życia wprowadzone, z konieczności zaciemnią i wreszcie usuną to wielkie podwójne zadanie z naszego życia, zadanie, które zostało poświęcone Kościołowi. Dana mi jest myśl i wiem, dla mego ja nie mogę żyć. Bez Ciebie życie nic nie warte, Twym chcę tylko być.